Długo nas nie było, prawda? A to dlatego, że byliśmy na wielu wyjazdach. A to w Toruniu, a to w Gdyni. Wakacje już praktycznie zakończyły się około miesiąca temu. Niektórzy z Was powrócili do szkół, ale ciągle jesteście żądni nowych tytułów, ciągle chcecie, żebyśmy podawali Wam tytuły, w które warto zajrzeć, po które warto sięgnąć i takie, które warto omijać wielkim, wielkim łukiem. A tym razem porozmawiamy sobie o jednotomówce. Ten tytuł został wydany w formie jednego tomu, zaś z tego, co udało mi się tutaj dopatrzeć, ta manga miała dwa tomy. Mowa o tytule Badaczka Mitycznych Bestii. Brzmi intrygująco, prawda? No właśnie. Zaczynamy. Jest to historia tak naprawdę dwóch person, dwóch osób, które idą w wędrówkę, której celem jest znajdowanie nowych bestii, katalogowanie ich, a przy okazji pomoc ludziom, jeśli owe bestie są nad wyraz bardzo narwiste. Jedną z nich jest dziewczyna, dziwnie ubrana, Fery Echena. Tą badaczką jest Fery Echena. Jest to licencjonowana badaczka na usługach rządu. Dziewczyna ma odpowiednie uprawnienia. Nie jest to inspektor, więc do końca nie może decydować o tym, czy dana bestia, którą napotka na swojej drodze i jest nazbyt frywolna, może umrzeć, czy też nie. Jednakże jak tylko może, pomaga ludziom napotkanym na drodze, ale jej głównym celem jest katalogowanie i opisywanie bestii, które spotka na swojej drodze. Towarzyszy jej władca ciemności, pan ciemności, dziwny stwór, trochę wygląda jak cień, trochę wygląda jak kot, ubrany w niezwykle elegancki strój. Jest to Kushuna. Kushuna jest to typ osobnika, który bardzo ceni sobie samotność i uwielbia zniszczenie. I za sprawą pewnych sytuacji droga tych dwóch osób krzyżuje się i wspólnie idą w wędrówkę. Na początku nie wiemy, czemu władca ciemności jest taki miły i zarazem tak usługujący zwykłej, prostej dziewczynie, ale wraz z rozwojem tego tytułu ta historia nam powoli wyjaśnia to wszystko. Jeśli jesteście fanami fantasy i dodatkowo lubicie mityczne bestie typu, nie wiem, syreny, wiwerny, bazyliszki czy też smoki, to będziecie w domu. Co ciekawe, Badaczka Mitycznych Bestii to nie jest tytuł nowatorski, ponieważ ta manga oparta jest na książce. Badaczka Mitycznych Bestii to tak naprawdę zlepek pewnych historii.
To nie jest tytuł, którego fabuła ciągnie się od A do Z. Tutaj mamy dwie osoby, które wchodzą w wir pewnych wydarzeń. Trafiają w miejsca, trafiają do ludzi, którzy potrzebują pomocy, bo jakiś tam twór, mityczny twór trochę narozrabiał, nie wiedzą, jak się z nim uporać, więc owa badaczka i owy władca ciemności Kuszuna razem z dziwnym tam nietoperzo coś tam stworzonkiem, który stanowi fantastyczną, że tak powiem, wersję dzisiejszego iPhone'a. Wspólnie po prostu tam pojawiają się i pragną zażegnać problem, jaki pojawia się między owymi bestiami, mitycznymi bestiami i ludźmi. Pewne elementy, jak już wspominałem, nad wyraz chaotyczne na początku, później gdzieś tam znajdują swoje wyjaśnienie. Bardziej mi tu chodzi o relację między dwoma osobami, między właśnie owym władcą ciemności a ową badaczką. To gdzieś tam na końcu jest wyjaśnione, więc jeśli na początku poczujecie się nieswojo w tym świecie, to prędzej czy później no te parę elementów, które was niepokoiły i nie dawały wam spać, jak najbardziej zostanie wyjaśnionych. Świat jest przedstawiony całkiem fajnie, nie wiemy zbyt wiele o nim, wiemy tylko i wyłącznie, że istnieją mityczne bestie, wiemy, że jest to świat bazowany trochę na naszym średniowieczu i dodatkowo na bazie europejskiej mitologii. Kreska naprawdę jest bardzo ładnie poprowadzona. W małych kadrach starając się pokazać całą wioskę albo na przykład życie tej wioski, no to wszystko wygląda bardzo ładnie, więc do rysunków naprawdę ciężko mi jest się doczepić. Stwory narysowane są fantastycznie w oparciu o mitologię europejską, czyli bazyliszek, wiwerna, czy też smok, czy też syrena. To wszystko zostało odpowiednio narysowane. Jeśli chodzi o kwestię czcionki dobranej, co do dialogu w tym tytule, razi mnie trochę czcionka Kuszuny, tego władcy ciemności, ponieważ chcąc potęgować jego wyniosłość, a zarazem pompatyczność i mrok, za dużo tych kresek nadziabali, co powoduje, że niestety ciężko jest nieraz odczytać to, co on mówi. Same dialogi są nad wyraz bardzo artystyczne, o tak to bym powiedział. Poetyckie wręcz. W niektórych momentach spodziewamy się luźnej rozmowy, a ta rozmowa jest jakby na pograniczu jawy i snu. Czyli oni prowadzą taki czysto, no, nie bójmy się tego powiedzieć, trochę szekspirowski dialog, na zasadzie używania stwierdzeń typu kwiecie, kwiecisty, piękny kwiecie i jakieś tam rzeczy, prawda? Więc no mówię, no te dialogi są nienaturalne, ale myślę, że zamysł twórcy polegał na tym, żeby owe dialogi również wkomponowywały się w tą całą dziwną historię na pograniczu fantasy, realności, jawy, snu, albo się mylę, nie wiem, poprawcie. Jako tytuł on naprawdę się broni. Jeśli nie wiecie, co przeczytać i jesteście atakowani przez te wszystkie hity albo przez te wszystkie kicze, to właśnie Badaczka Mitycznych Bestii może nie jest aż tak bardzo dziełem wybitnym, ale jest dziełem bardzo dobrym i naprawdę nadaje się do przeczytania. Te bestie, które się pojawiają i zarazem ich zachowania i zarazem ich Wygląd jak najbardziej gdzieś tam mają swoje podłoże w innych tytułach fantasy, takich bardziej znanych tytułach fantasy i jak najbardziej stanowią bardzo pozytywny ukłon w stronę Europy i jej mitologii, jeśli chodzi o smoki, bazyliszki, wiwerny, etc., etc. Ja już będę skończył, słuchajcie, jak sami widzicie, jest mi strasznie gorąco, dlatego że siedzę w kurtce samuraja, więc pozdrawiam was serdecznie z Komikslandii, trzymajcie się cieplutko, do kolejnego manga bzika i jak już wspominałem, zajrzyjcie do badaczki mitycznych bestii, bo myślę, że warto. Cześć!